Wszystkie obwodowe komisje wyborcze będą liczyć ręcznie. Ręcznie, proszę Państwa, niezależnie od tego, że system informatyczny, który Państwowa Komisja przyjęła, o nazwie Wspierający Organy Wyborców, będzie udostępniony wszystkim obwodowym komisjom wyborczym, ale ten system będzie funkcjonował w obwodach tylko i wyłącznie testowo.
Kiedy możemy poznać pierwsze wyniki?
Pierwsze wyniki, no nie ukrywam, że gdzieś w godzinach późno popołudniowych w poniedziałek.
A tu w okręgu nowosądeckim?
To ja mam na myśli okręg nasz nowosądecki, czyli ten okręg numer 19, który my obejmujemy. Natomiast w skali kraju trudno, nie mogę się wypowiedzieć, bo to jest 49 delegatur.
Powstał taki ruch ochrony wyborów. Czy jego przedstawiciele mają prawo przebywać w lokalach wyborczych?
Wytyczne Państwowej Komisji Wyborczej jasno określają i precyzują, kto może przebywać w lokalu obwodowej Komisji Wyborczej. Oczywiście za wyjątkiem naszych wyborców, dla których wszyscy jesteśmy, mają przebywać członkowie obwodowej Komisji Wyborczej, mężowie zaufania i obserwatorzy międzynarodowi. Państwo jako przedstawicieli telewizji i prasy macie możliwość również uczestniczenia, wstępu do tego lokalu obwodowej komisji, wykonania swoich czynności, które macie do wykonania, czyli zrobienia zdjęcia, ujęcia jakiegoś, ale potem opuszczacie lokal obwodowej Komisji Wyborczej. Macie Państwo również możliwość po zakończeniu, czyli po 21 uczestniczyć w tak zwanym wysypywaniu kart z urny do głosowania. Na ten moment, to będzie gdzieś koło godziny 22, na ten moment drzwi obwodowej Komisji Wyborczej dla Państwa, dla prasy otwierają się i po zakończeniu tej czynności wysypywania Państwo macie obowiązek opuszczenia lokalu obwodowej Komisji Wyborczej. Natomiast wszystkie osoby, które zapewne będą pełniły funkcje tak zwanych badań sondażowych, które będą wykonywały to, jak i również te osoby właśnie, które będą zaangażowane w tak zwany ruch kontroli wyborów, niestety w lokalu obwodowej Komisji Wyborczej przebywać nie mogą.
A jeżeli ktoś się uprze z takich wolontariuszy tego ruchu ochrony wyborów, że on chce zostać w lokalu, co wtedy?
Przewodniczący obwodowej Komisji Wyborczej pierw prosi o opuszczenie tego lokalu, żeby sam wyborca, po prostu ta osoba wyszła. Jeżeli jest to niemożliwe, to przewodniczący korzysta z pomocy policji celem doprowadzenia do tego, żeby ta osoba nieuprawniona opuściła lokal obwodowej Komisji Wyborczej.